1 sierpnia na budowie sortowni w Lubawce została podpisana umowa z przedstawicielami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Sanicon otrzymał pożyczkę w wysokości ponad 22 miliony złotych.
Siadamy, nie? Będziemy tam trochę... Nie, no damy sobie radę, tylko trochę za dużo krzeseł mamy, no ale to jakoś też sobie muszę...
No.
No. Panie prezesie, od czego zaczynamy? Na płynność, nie?
Na płynność. To najważniejsza dla nas teraz.
Panie prezesie, poszło nam sprawnie. Ja myślę, że teraz sprawnie się będziecie rozliczać, a przede wszystkim kończyć tą inwestycję. I myślę,
Inwestycja idzie zgodnie z harmonogramem, nawet wyprzedzamy harmonogram.
Panie prezesie, unikalna inwestycja chyba w skali nie tylko regionu, ale także kraju.
to znaczy na pewno, to znaczy ona jest unikalna z dwóch powodów. Ja nie chcę wypowiadać się na temat technologii, bo pewnie najnowsze technologie są tutaj zastosowane zgodnie z tak zwanym BAT-em, czyli tymi najlepszymi osiągalnymi technologiami, ale ona jest unikalna ze względu na współpracę 17 gmin. Te gminy się po prostu dogadały, zrealizowały, realizują wspólną inwestycję. One już w tej chwili znalazły się w takim rozumieniu prawa europejskiego w 2015 roku, bo od przyszłego roku one będą wypełniać wszystkie te dyrektywy, do których Polska jako kraj członkowski Unii Europejskiej jest zobowiązana.
Mhm. Jesteśmy tutaj na budowie, jest pan pod wrażeniem, podoba się po prostu tempo tych prac i to, jak to zaczyna wyglądać.
Tak, ja jestem tutaj drugi raz, to znaczy byłem tutaj jakieś półtora, nie, niecałe półtora roku temu. No wtedy rozpoczynano dopiero tą budowę. Ja bodaj trzeci raz jestem nawet, pamiętam, bo na otwarciu też budowy byłem, natomiast byłem tutaj również z dyrektorami z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, którzy byli zachwyceni w zasadzie systemem zorganizowania i oceniali to raczej w kategoriach jednej z najlepszych instalacji w Europie nawet, takiej poukładanej ze względu na tą właśnie współpracę. To jest raz. Poza tym no, trzeba powiedzieć, że zbliżają się takie czasy, że na śmieciach będzie można nawet zarobić. To znaczy będzie spokojnie można obsłużyć mieszkańców Kalkulując niezbyt wysokie opłaty i zagospodarowywać odpady komunalne. I temu służy ta instalacja i dlatego należą się tutaj gratulacje przede wszystkim władzom tych 17 gmin, no i oczywiście prezesowi spółki Sanicom.
Zatem obaw przed udzieleniem pożyczki nie było.
Nie, nie było. To znaczy my mamy dosyć ostre takie bankowe procedury, jeżeli chodzi o określenie no, takiej rzetelności późniejszej współpracy z beneficjentem, któremu udzielamy pożyczki, badamy jego zdolność kredytową i tu nie było żadnych problemów, tym bardziej, że tutaj zabezpieczenia również udzielały te gminy, które są właścicielami, współwłaścicielami spółki.
Mhm. O tej pożyczce, na jak długo, jak oprocentowana?
To znaczy ta pożyczka w granicach 16 milionów złotych jest to pożyczka tak zwana pomostowa, płynnościowa, na bieżące regulowanie zobowiązań w stosunku do wykonawców zamawiającego. Natomiast ta około 5,5 miliona jest tak zwana pożyczka na uzupełnienie wkładu własnego i ona jest na 10 lat z oprocentowaniem stałym 3,5%. Również ta pomostowa jest na 3,5%, tylko ona jest zwracana w momencie spływu pieniędzy z Regionalnego Programu Operacyjnego. Czyli umowa jest tak skonstruowana, że ona jest zwracana w momencie, gdy beneficjent złoży wniosek o płatność i dostanie zwrot tak zwany z Unii Europejskiej.
Mhm. Panie prezesie, wspomniał pan w czasie spotkania o tym, że nie tylko takie inwestycje, ale także później zaczniemy rozwiązywać problemy tych wysypisk, które do tej pory użytkowaliśmy. W jaki sposób to możemy zrobić i jak długo może to potrwać?
To znaczy tutaj nie mamy dużo czasu, to jest pierwsza rzecz. 87 wysypisk ma tak zwane w województwie dolnośląskim wydane decyzje, no, teoretycznie likwidacyjne, rekultywacyjne i w większości przypadków ten okres tak zwanych vacatio legis kończy się w 2015 roku. To naprawdę niedużo czasu. W związku z tym, no, po takich wstępnych rozmowach w Ministerstwie Środowiska, w Narodowym Funduszu chcemy uruchomić taki duży projekt dla Dolnego Śląska na rekultywację tychże wysypisk. Akurat tak się zdarzyło, że w programie operacyjnym Infrastruktura i Środowisko w osi priorytetowej 2.2 no pozostają w tej chwili wolne środki z oszczędności i z inwestycji, które na pewno już nie będą zrealizowane w tej perspektywie finansowej. W związku z tym no, chcemy zrobić taki montaż finansowy i po prostu dodotować te inwestycje rekultywacyjne, z tym, że ta rekultywacja no, powinna być też pomyślana tak troszeczkę szerzej, aby udostępnić mieszkańcom te tereny, czyli to musi być rekultywacja połączona z inwestycjami typu rekreacyjnymi, typu edukacyjnymi. I na to myślę, że zdobędziemy gdzieś tam w granicach 90% dotacji, czyli środków bezzwrotnych. W związku z tym gminy, a ich jest w tej chwili chyba 72 czy 3, no będą musiały dołożyć tylko 10%. No to będzie chyba dosyć spory projekt, który no przede wszystkim no zdejmie ciężar finansowy z gmin, a do tego no niestety gminy są zobowiązane ustawowo i niezrealizowanie tej rekultywacji no grozi naprawdę poważnymi karami, no, które budżety mogą nie udźwignąć po prostu.
Mhm. Tutaj wiemy, że Lubawka i te gminy okoliczne będą przygotowane na nowe przepisy. Cały Dolny Śląsk. Jak wygląda to w naszym regionie? Czy będą problemy? Czy Lubawka jest takim miejscem wyjątkowym, czy podobnie to wygląda w innych regionach?
No pewnie będą problemy, to znaczy czy one się pojawią tak jak, nie wiem, no, choroby wieku niemowlęcego, to znaczy wchodzimy zupełnie w inne realia zarządzania gospodarką odpadami. Gminy nie do końca sobie pewnie zdają sprawę z tego, co ich czeka. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska oczywiście próbuje przynajmniej świadczyć i docierać do świadomości mieszkańców, że coś się zmienia. Prowadzimy dosyć sporą kampanię informacyjno-edukacyjną na temat wdrażania nowej ustawy. Za dni parę będzie wydana książka, taka pomoc prawna dla jednostek samorządu terytorialnego i będziemy ją kolportować za darmo w gminach, gdzie będą w książce tej będą również zawarte wzory umów, sposoby naliczania taryfy śmieciowej, sposoby rozwiązywania problemów związanych z zamówieniami publicznymi, z ogłaszaniem przetargów na odbiór śmieci. Także będzie to taki praktyczny poradnik prawny dla zarządzających gospodarką odpadami. Myślę, że przed 15 czerwca on się powinien ukazać, to znaczy zejść z drukarni.
Mhm. Tam, gdzie będą problemy, będzie pan wysyłał przedstawicieli tych gmin do Lubawki i mówił: jedźcie tam zobaczyć, oni robią to świetnie.
Na pewno już w tej chwili to robię.
Dziękuję.